Dzień dobry, witam w Akademii Cyfrowego Seniora. W tym materiale skupimy się na przeglądarkach internetowych. W komputerze, który kupujecie w sklepie lub też który macie w domu, najczęściej jest zainstalowana przeglądarka Microsoft Edge, którą macie na dole na paseczku. Jest to przeglądarka dobra, ale nie najlepsza. Można na swoim komputerze zainstalować inną przeglądarkę lub mieć ich kilka. Ja sugeruję, abyście zainteresowali się przeglądarką Google Chrome lub Mozilla Firefox. W tym materiale zobaczymy, jak taką przeglądarkę zainstalować. Wystarczy, że w górnej części okna skorzystamy z plusika Nowa karta, klikamy w niego i możemy wpisać w pasku adresu Chrome. Dzięki temu wyszukiwarka powinna nam zasugerować wpis z przeglądarką Google Chrome. Tutaj jeszcze dodatkowo jest informacja, że pojawiła się nowa przeglądarka Microsoft Edge, która jest też dobra, natomiast my skupimy się na przeglądarce Google Chrome z uwagi na to, że posiada ona bardzo dużo dodatków, które wpływają na bezpieczeństwo przeglądania internetu. Klikam przeglądarka Google Chrome. Powinna nam się otworzyć strona, w której będzie przycisk Pobierz Chrome. Na dole dostaniemy komunikat, co chcesz zrobić z elementem Chrome Setup Exe. Proponuję, żeby kliknąć uruchom. Po chwili powinniśmy dostać informację od komputera, że przeglądarka została pobrana, a właściwie jej instalator. Na naszym pulpicie znajduje się informacja na temat instalacji nowej przeglądarki Google Update Setup. Klikamy tak, ponieważ mamy pytanie od komputera, czy w tej, czy tej aplikacji zezwolić na wprowadzenie pewnych zmian. Oczywiście godzimy się, bo tą zmianą będzie zainstalowanie przeglądarki Google Chrome. Klikamy tak i w tym momencie pobiera nam się przeglądarka internetowa. W zależności od szybkości internetu będzie to trwało kilka sekund lub kilkadziesiąt. Przeglądarka się instaluje.
Ok, gotowe. Mamy w tym momencie zainstalowaną przeglądarkę, przeglądarkę internetową Google Chrome. Na dole mamy jej ikonę. Aby ta ikona została przypięta do naszego komputera do paska, można kliknąć prawym klawiszem myszy i przypnij do paska zadań. Dzięki temu ta ikonka zostanie tutaj z nami no, niemalże na zawsze. Zamykam teraz okienko. Zobaczcie, że na pulpicie też pojawiła się ikona aplikacji Google Chrome. I to wszystko. W ten sposób możemy się cieszyć nową przeglądarką na naszym komputerze.